Biegniemy 5 km, 200 metrów około. Biegniemy, staramy się razem, żeby się nikt nie zgubił, bo jest to trening, nie jest trasa oznaczona.
Dzisiejszy bieg to bardzo fajna idea, łączy ludzi chcących biegać. Skąd w ogóle wziął się taki pomysł?
7 lat temu zaczęliśmy trenować sobie tutaj wspólnie bieganie w parę osób. No i tak postanowiliśmy, żeby nowy rok po kilku miesiącach treningów przywitać na biegową. I tak zrodził się pomysł noworocznego biegu chotomowskiego. Najpierw zaczynaliśmy dosłownie w kilka osób, w jakiś dzień po nowym roku, w śniegu, w błocie, pierwsza edycja, a potem to już poszło. Dzisiaj mamy siódmą edycję, z roku na rok jest coraz więcej osób chętnych do noworocznego takiego spotkania biegowego. No dzisiaj myślę, że będzie ponad 50 osób. Trenujemy jako grupa biegowa CHTMO. Zresztą nie tylko nasza grupa jest tutaj, jest kilka grup biegowych z naszego powiatu, są Heroni z Wieliszewa, są zawodnicy Serocka Biega z hotelem Narwil, inne grupy mniejsze, które dopiero zaczynają swoją działalność. Bieganie jest coraz bardziej przecież popularne. Także myślę, że z roku na rok ta impreza, mimo że treningowa, okaże się, że będzie się rozrastała i trzeba będzie pomyśleć o jakimś takim biegu noworocznym z prawdziwego zdarzenia.
Czyli z tego, co mówisz, można wywnioskować, że taki bieg wręcz łączy cały powiat. Cały powiat musi pobiegać.
Tak, i nie tylko, bo przyjeżdżają osoby z Warszawy, przyjeżdżają osoby z Nowego Dworu Mazowieckiego. Takich biegów po prostu brakuje w Nowy Rok na naszym terenie. W Warszawie były 1 stycznia, 2 były biegi parkrunowe w Warszawie, natomiast taki noworoczny w Chotomowie, no widać, zyskuje popularność i widać, że są chętni na takie spotkanie biegowe. Potem mamy ciasto, herbatę, żeby każdy jeszcze po biegu mógł chwilę porozmawiać, swoje plany na nowy sezon przedstawić, gdzie będzie startował ewentualnie, także rozmów do pobiegu też będzie sporo na ten temat, na temat biegania.
I powiedz mi jeszcze ostatnie pytanie, jak będzie wyglądała trasa dzisiejszego wyścigu?
Trasa ma około 5 km 200 metrów. No nie da się takiej piątki fajnej stworzyć. Można dwie pętle zrobić, ale chciałem dzisiaj jedną, żeby cały tak Chotomów obiec, pokazać nowe miejsca, nowe trasy biegowe. Trasa będzie głównymi ulicami, dwiema najgłówniejszymi, ale też takimi bocznymi osiedlowymi. Będziemy biec wspólnie, żeby nikt się nie zgubił, jest to trening. Mamy rowerzystę na końcu, któremu na pewno nie będzie najcieplej dzisiaj, aczkolwiek będzie zamykał trasę.